Zgodnie z przeprowadzoną na Instagramie ankietą, większość z Was zaczyna planować swój ślub na dwa trzy lata do przodu. I można faktycznie uznać, że jest to taka najbardziej optymalna opcja. Duże możliwości, jeżeli chodzi o wolne terminy. I mowa tutaj zarówno o salach weselnych, jak i usługodawcach. Po prostu planując na długo do przodu, macie większe możliwości, jeżeli chodzi o wolne terminy. To znaczy, to bardziej Wy wybieracie termin, który Wam pasuje i macie ogromny wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o usługodawców, a nie to Wy musicie dopasowywać się do terminów, które już zostały. Możliwość rozłożenia tych wszystkich przygotowań w czasie, dzięki czemu nie będziecie czuli się tacy przeładowani tym całym planowaniem i na spokojnie z miesiąca na miesiąc będziecie mogli odhaczać poszczególne elementy. Więcej czasu na zebranie oszczędności, co oczywiście wiąże się z tym wcześniejszym, czyli rozkładamy wszystkie przygotowania w czasie i dzięki temu jednego miesiąca możemy ogarnąć to, drugiego to, możemy zarezerwować tego usługodawcę, tego usługodawcę i po prostu łatwiej nam będzie panować nad tymi wszystkimi wydatkami i po prostu nie będziemy mieć takiego poczucia, że <gasps> jednego miesiąca sru, piętnaście tysięcy poszło. Dłuższy czas narzeczeństwa, co oczywiście może być plusem i minusem, słuchajcie, bo na przykład w moim przypadku, na przykład w moim przypadku, bo w moim przypadku e, planowaliśmy ślub na trzy lata do przodu i z jednej strony fajnie było być narzeczoną, a z drugiej strony w czasie tych trzech lat zdążyliśmy się rozstać, wyprowadzić od siebie, pokłócić po prostu na śmierć i życie, więc w ogólnym rozrachunku sama nie wiem, czy ten dłuższy czas narzeczeństwa y, powinnam dopasować do plusów czy do minusów. Jak sądzicie? No dobra, to jak tak zaczęliśmy te minusy, to y, lećmy dalej z tymi minusami. Stale zmieniająca się wizja. To chyba zmora planowania ślubu na kilka lat do przodu. Bo na przykład zarezerwowaliśmy sobie cudownego fotografa, ale za pół roku znaleźliśmy innego i sobie myślimy, kurde, mogliśmy poczekać, a może jednak ten będzie lepszy. Albo kupiłyśmy kieckę, a pół roku później na wystawie widzimy piękniejszą, ładniejszą i już po prostu dlaczego jednak nie wzięłyśmy tej kiecki. I zaczyna się mętlik w głowie. I tak jest po prostu przez cały czas do tego dnia ślubu. No można zwariować. I jak sobie z tym radzić? Warto sobie w sytuacji takich wątpliwości przypomnieć, dlaczego podjęliśmy taką, a nie inną decyzję i pamiętać o tym, że jest cała masa cudownych fotografów, pięknych sal, fantastycznych sukien ślubnych. I naprawdę to nie jest powiedziane, że jak wybraliśmy to, to już po prostu nie ma niczego lepszego na świecie. Na bank jest. I jak traficie na to, to to nie znaczy, że ta wasza pierwsza decyzja by, by, to nie znaczy, że ta wasza pierwsza decyzja była zła. Absolutnie. Po prostu. Fajnych usługodawców, pięknych sukien, cudownych sal jest cała masa. Trudność w określeniu budżetu. I to szczególnie dzisiaj, kiedy ceny stale, stale rosną i tak naprawdę żaden usługodawca nie jest nam w stanie dokładnie powiedzieć, ile co za dwa trzy lata będzie kosztować. No i to faktycznie sprawia, że musimy zakładać większe takie widełki awaryjne, no i to znacznie utrudnia nam określenie budżetu. Nie wiemy, czy jeżeli na coś nas stać dzisiaj, to za dwa trzy lata też nas będzie stać. I to jest faktycznie Ogromny minus tego planowania na wiele lat do przodu, szczególnie dzisiaj. Czekanie. Czekanie jest najtrudniejsze, szczególnie jak się jest takim niecierpliwcem jak ja. Ale na szczęście, słuchajcie, po osiemnastce czas zaczyna znacznie zapierdzielać, więc gwarantuję, że bez względu na to, czy macie do ślubu rok, dwa czy trzy lata, zleci szybko. Około pięćset z Was planuje ślub na mniej niż rok do przodu. No to jakie są plusy i minusy takiego rozwiązania? Lepsza organizacja czasu. Słuchajcie, podobno jak mamy wiele rzeczy na głowie i im bardziej jesteśmy zaangażowani w to, co mamy do zrobienia, to po prostu łatwiej jest nam się zorganizować. Więc im więcej na głowie, a im mniej czasu, tym teoretycznie lepiej dla nas. Ciekawa jestem, co Wy o tym myślicie? Pewność co do cen. No bo słuchajcie, szczególnie dzisiaj. Jeżeli planujemy ślub w tym samym sezonie, w którym mamy zamiar się hajtnąć, to faktycznie każdy usługodawca poda nam te ceny, które w tym danym sezonie obowiązują, więc w łatwy sposób sporządzimy budżet ślubu i wesela. Jest taniej. I to też ze względu na to, co powiedziałam wcześniej, no szczególnie dzisiaj. Ceny rosną jak szalone, więc y, chyba wszyscy się ze, ze mną zgodzą, że im wcześniej zorganizujemy to wesele, tym taniej nas to wszystko wyjdzie. No i taniej też z tego względu, że jeżeli właśnie rezerwujemy ostatni jakiś wolny termin na sali, albo na przykład jest to jakiś nietypowy termin, jakaś środa czy, czy, czy czwartek, to też mamy fajną kartę przetargową, żeby negocjować ceny. No i ten krótszy czas narzeczeństwa. Plus czy minus?
Blues i wirus to jedyne, czym żyję.
Mniejsze pole manewru, jeżeli chodzi o daty czy o dostępnych usługodawców. Wtedy to my musimy dopasować się do tego, co pozostało wolne, a nie możemy sobie wybierać, że na przykład chcemy się hajtnąć dwudziestego ósmego sierpnia. Może być trudno, szczególnie jeśli dwudziestego ósmego sierpnia to sobota w sezonie. Krótszy czas zbierania oszczędności. No mamy mniej czasu, żeby sobie zaoszczędzić, żeby odkładać na kupkę, bo wszystko dzieje się szybko i z miesiąca na miesiąc wszystko musi być odhaczane. Właściwie nawet z tygodnia na tydzień, bo przecież ślub można ogarnąć w miesiąc. Większa presja czasu. Czy na pewno ze wszystkim zdążymy, czy o niczym nie zapomnimy i tak dalej, i tak dalej. I w tym przypadku muszę przypomnieć o naszym darmowym organizerze ślubnym, który za rączkę poprowadzi Was kroczek po kroczku przez cały ten czas planowania ślubu i wesela. A jeśli potrzebujecie takiego większego, bardziej zaangażowanego wsparcia podczas organizacji ślubu i wesela, to już mogę powiedzieć oficjalnie, że trzydziestego pierwszego stycznia ruszają zapisy do drugiej edycji Mosiowej Akademii Ślubnej. A w niej dostęp do mosiowego Netflixa, do ślubnego Netflixa, czyli do sześćdziesięciu pięciu filmów na temat organizacji ślubu i wesela. Dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku, gdzie stale pomagam i ja, ale już też dziewczyny, które są w Akademii. Cztery webinary Oraz dostęp do tych wcześniejszych czterech, które odbyły się podczas pierwszej edycji Akademii Ślubnej. Ślubne kawki. Od jakiegoś czasu ślubne kawki zostały przeniesione właśnie do Akademii Ślubnej i odbywają się na zamkniętej grupie. Są to albo live'y, albo Q and A, gdzie można zadać jakiekolwiek pytania, gdzie służę wsparciem i pomocą na każdym etapie planowania ślubu i wesela. I dożywotnia zniżka minus pięćdziesiąt procent na nasze wszystkie cyfrowe produkty. No lepszego wsparcia nie będzie. A szczegóły o Akademii już wkrótce. Na koniec jeszcze słów kilka o tej ostatniej opcji, którą zaznaczyło właściwie tyle samo osób, co te opcje o planowaniu ślubu na mniej niż rok do przodu, czyli planowanie na trzy i więcej lat do przodu. Wiele osób dziwi się, że no to po co te zaręczyny, a potem tak zwlekacie, zwlekacie i nie dzieje się nic. A przecież zaręczyny nie dla każdego muszą od razu oznaczać, że okej, zaręczyliśmy się i następnego dnia lecimy rezerwować datę na sali. Dla wielu osób moment zaręczyn jest takim po prostu wejściem na kolejny etap w związku. Jest takim po prostu poważniejszym etapem w związku, a ten ślub po prostu gdzieś tam, gdzieś tam przecież w końcu się pojawi, ale wcale nie musi już. Słuchajcie, ja jestem pewna, że w grupie takich osób jest na pewno sporo takich, które po prostu, nie wiem, planują na te cztery lata do przodu, bo wolą mieć wszystko rozło-, rozłożone w czasie, ale też na pewno jest cała masa takich osób, które nic, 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 nic i nagle stwierdzą, okej, hajtamy się i ogarną wszystko w miesiąc. No bo co? Nie da się? Więc pamiętajcie, że to, jaki macie czas oczekiwania do ślubu, to jest wyłącznie kwestia Waszych preferencji, Waszych oczekiwań, tej właśnie takiej kalkulacji plusów i minusów. I tutaj nie ma odpowiedzi takiej jasnej na pytanie, która z tych opcji jest lepsza. Każda i żadna jednocześnie. No bo nie ma jednej idealnej recepty na to, kiedy zacząć planować ślub i wesele. To wszystko zależy od Was. A jak to było u Was? Dajcie znać w komentarzu, na ile lat czy miesięcy do przodu zaczynacie organizację ślubu i wesela. Pamiętajcie też o łapce w górę, o subskrybowaniu, a my widzimy się za tydzień. Cześć!